Witam serdecznie oglądających. Zapraszam na kolejny odcinek Rynek Łomża. I jakby ktoś nie wiedział, na jakiej to ulicy, to jest ulica Kolejowa. Z tamtej strony macie dojazd od ulicy Piłsudskiego, a z tamtej od ulicy Sikorskiego. Zapraszam na rynek. Jaka cena tej młodzieży?
Po 3 dychy młodzież.
Po 3. Jeden na drugi. Te w jakiej cenie?
Te 36.
36 Landes. A tu kaczka.
Tak.
Kaczka. A to biała gęś. Ta normalna ta.
Biała normalna. Tak.
I jaka to cena?
32.
30. A te starsze kaczki? Te?
18, tamten 20.
18. A te, o te?
20.
20. Tu indyk.
Tak.
Jaka cena tego indyka?
25.
25. To co, perliczka?
Tak.
Ile to perliczka?
30.
30.
Nie będę się pytał, bo zaraz znowu dostanę opierdziel, czy z gumką, czy bez gumki.
Dzień dobry.
No, witam.
Ale bez pytania i gumkę jednak założymy. <laughs> Pani trzyma.
Kiedyś,
Nie, dlatego...
Z gumką bezpieczniej, tak?
Ale nie, dla kobieta mówi, ja już bez gumki.
ale kiedyś przepiórki i się zabezpiecza. Pytamy się, gumkę założymy. O ja wolę bez gumki, mówi facetka.
80 zł.
No i kurde.
Każdy ma swoje upodobania.
<laughs>
Jaka cena to dużych gęsi?
Te?
Tak.
250.
Za parę. Za sztukę.
Bo to jest za sztukę, bo to jest lokowana. To jest Sewastopolska.
A. Jaka?
Sewastopolska.
A. A tutaj co? Kurczak?
Tak, kurczaczek.
4 sztuki 100 zł.
Kogucik po 4 i po 5 starszy. A tam kurka po 8.
A to widziałeś?
A. Pewnie nie.
To jest nowość.
O, a co to jest?
Kaczka mięsna śmieszka.
Jaka?
Śmieszka mięsna.
Śmieszka.
To jest nowość.
O. I jaka to cena tego?
20 zł.
No nie, no, chociaż to...
To jak nowe, zawsze droższa, nie?
No tak, no to się zgadza.
Tu słabo widać po spodach, weź zrób nim tu, nie?
Już.
Sewastopolskie lokowane.
Już, już. A jaka cena tego indora?
200 do zapłacenia i 180. Biały 200, ten drugi 180.
Aha, ten 180. Oba indory.
Tak. Indyczka to jest tam.
Aha. Też panów. Nie.
Nie tam pan.
Aha. Myślałem, że może razem jakoś. Nie, nie. A to te przepiórki.
Przepiórka chińska, miniaturka i zwykła.
Chińskie i zwykłe. No jest różnica. A cenowo?
Po 25, jedna i druga.
A, i tu, i tu.
Tylko tyle, że tu to na pary, tamto na komplety. 4, 3 samice, czwarty samiec.
Połaskowo dobrze, bo tam koło 10, tak 9, 10.
Jaka to cena tych białych, małych?
40.
Proszę. To nie jest około 2 miesięcy pewnie już mają. Mniej więcej.
Coś takiego. Może mniej, może
Może nie. A ten?
120.
120.
Gaty.
A ten?
150.
Jaka to cena takich króli?
Ten królik, panie, to wszystko z własnej hodowli, niech pan nas nie tam nie tego, nie oskarża o nic.
Nie, absolutnie.
A nagrywa pan.
A te indyk to indyk, indyczka i...
Indyczka 150 zł do oddania.
Indyczka, indyczka.
O, i kaczor.
I kaczor stówka 120.
120. No.
120. A co to za rasa taka?
To jest piżmowy francuski.
Aha, taka czekoladowa taka. Piżmowy francuski.
Kontakt 510 245 536.
Kontakt. No i nie będzie. Ptaki.
Ptaszki różne mamy, od zamojskich do szaryków. Krymki, widymki mamy, tylko nie na rynku, bo w domu zostały.
No dobra, wszystko wozić.
Miejsca by zabrakło.
Miejsca by zabrakło. Gdańskich sokołów nie macie, panowie.
Nie.
Nie.
Gdańskich to teraz i nie widać.
Nie widać, na rynku nie ma. Nie ma.
Mało kto ma.
Mało kto ma. Z wiosny tak jeszcze zimno było.
To ładne gołębie.
No, to były.
To były, no.
No.
A teraz tak już dłuższy czas obserwuję, bo też tam patrzę, może gdzieś się trafi, bo w komentarzu też.
Sam bym kupił, ale kiedy nie przyjadę, to nie ma. A wiem, kto ma, to nie na sprzedaż dla siebie, no.
Aha. No ktoś też tam w komentarzu się pytał o te gdańskie, ale no nie ma ten, no nie ma.
Nie ma, nie ma. Ciężki, ciężki temat na to.
No nic, dziękuję.
Proszę bardzo.
A jaka cena takich nie?
40 zł.
Za sztukę.
Tak.
I kurki. A w jakiej cenie takie kurki?
Parka 150, a stówkę za sztukę.
A. Czy obojętnie, czy to te, czy te, tak?
Tak.
A w jakiej cenie truskawka?
15.
15. W jakiej cenie króliki?
Reksy po 110, a tutaj burgorska.
A tu 70, tak. To oni takie są trójbarwne te reksy? Czy?
Tak, tak, tak.
Aha. No okej, dzięki.
I pocztowy zaraz na inne wsie, a ona się zawróciła. A ten skurwysyn z góry. Jak kamień.
Odskoczyła na bok i poszedł.
Zawróciła się.
Te murzyny czarne, w jakie to jak to kosztuje?
Podychu.
Podych.
I tylko na nią zjechał. Kurwa, patrzę, jak on.
I teraz kuleje, no bo mam od niego samca, miał samicę.
Ja tu jak cenowo u pana?
Po 50.
Po 50. A jajka od czego to jest?
To jest brakla srebrna.
Aha.
Po 3 zł.
Po 3 zł. Do wylęgu oczywiście.
Do wylęgu, no. Akurat już mnie się jedne wylęgły. Teraz wylęgają się następne, a te już można powiedzieć tak jakby nadwyżka, no nie?
A. Można odsprzedać.
Nie, można, no. Wczoraj ode mnie weterynarz wziął 10, bo tam mamy z nim układy, to
No tak. No i.
on mnie u królika operację robił <laughs> i ten, pieniędzy nie chciał, no to ja za jajka pieniędzy nie chciałem.
A.
No.
No tak.
Ale przynajmniej zobaczyłem, jak to się robi, bo nie, bo u królika zęby szybko rosną strasznie u tego, no nie? I trzeba obcinać. Pierwszy raz nie wiedziałem, jak to się robi, no nie? Żeby coś nie uszkodzić czy tego, nie pokaleczyć.
No tak.
No i zadzwoniłem do niego, przyjechał. Akurat się przyglądałem, jak to robi. Już teraz ten, sam to zrobiłem.
No. Pokazał, powiedział jak.
Pokazał jak, zobaczyłem jak i już teraz na pewniaka. <laughs> No to tak jak mam samicę królika Rexa. No i kupiłem tą samicę i tak później patrzę, kurwa, paznokcie duże ma. Kurwa, mówię, starą samicę kupiłem. No to wziąłem, poprzecinałem te paznokcie. Teraz patrzę, znowu jej odrosły. A, mówię, to nie ona stara, tylko tak szybko jej paznokcie rosną. I trzeba przycinać. A, mówię to, bo przeważnie się poznaje, jak duże, stare, duże paznokcie, to stara już samica czy samiec, no nie?
Mhm.
A tutaj tak mówię, kurwa, jak jej szybko paznokcie rosną.
No tak.
<laughs>
Jednak to nie była aż tak stara, tylko.
Jednak nie była stara, tylko po prostu jej szybko rosną, no nie? Tak jak jemu, nie wiem, co te zęby szybko rosną. Niby tam się wrzuca,
I to też trzeba to jakoś obcinać?
no to bierze się taki, czy kominerki, czy, ale najlepiej taki, są taki obcinacz, no nie taki, no takie do obcinania, nie, czy drut przeciąć, czy coś i tym pyk, pyk, tylko nie za dużo, żeby tu, no ile tam, tam 3 mm się zostawia od tego i bo już on prawie był tak wychód jak nie wiem, a ja nie wiedziałem, co się dzieje.
Przycinać? Aha, aha. Aha. Aha, aha.
I od tego jeszcze oko mu ropiało, od tej widocznie od zęba. No nie? Ja go lekował, kurczę, tego, aż później jak te zęby się mu ścięło, no to i się, jak to się mówi, odpasł się, no i te oko się wydobrzyło.
A.
A to
Fakt, że ten weterynarz mnie dał antybiotyk specjalny, żeby przemywać.
Ona ma czarny kropki.
Tam ja nie wiem, to kiedyś ktoś mówił, że tam ścierają czymś, ale co to było, to nie wiem, zęby, ale u kogo to nie wiem. Coś tam słyszałem, ale...
Nie, ale nie, to przeważnie daje się jakieś gałązki czy coś i on, albo on jak drewniana klatka, to on gryzie klatkę i zęby ściera, a ten jakoś nie wiem czym.
Aha, no.
Ale to nie problem się. Tak?
Ciachy już.
Ciach i załatwione. Już po problemie. Tylko trzeba pewne rzeczy wiedzieć, a jak ja nie wiedziałem, to zamiast mu pomóc, to ja mu krzywdę zrobię, bo to...
No tak, no tak.
A mam takiego znajomego weterynarza, mam telefon do niego, tylko będziesz w Jemulce? A co chciałeś? No tam byś mnie zobaczył. Ja mówię, ty jak będę, to zajadę do ciebie. On specjalnie tam, żeby do mnie przyjeżdżał. Nie, tylko mówię, jak jest przypadkiem, to zajeżdżam, jak trzeba coś.
Przy okazji, no tak. No tak. Ile taka sztuka? 30. No, no. Ale wygląda tak, o. Brewka ciemna. Okej, dziękuję. No to żałobny ile?
Samczyk?
Tak.
No 6 dni.
A to? To te diamentowe, tak, gołąbki?
Nie, to jest hybryda po Senegalach i po cukrówce niebieskiej.
Co to te? Mhm.
Po senegalskim samcu i po cukrówce niebieskiej takiej.
I jaka to cena takiej parki?
8 dych.
Mhm.
Zależy który.
Aha, po 3, po 4. Już jak wjechał. I jaka to cena tego?
1100.
1100. Za sztukę czy za to?
Za parę.
Za parę.
O, to ten tak. A ty kurwa, bo ja tak spojrzałem, mówię, rano.
Siżek brak.
Tam wszyscy lata. Chyba tam
A ta sztuka ile?
1000.
1400.
1400.
1400 chcesz? O, ty kurwa.
<laughs>
To ty kurwa lepszy.
Lepsza firma, dobra.
No, trzymaj się, cześć.
A ci to jeszcze sąsiedzi może.
Może chce pan udostępnić numer telefonu?
Nie.
Niekoniecznie. A ten taki tutaj o?
180.
180. I te mniejsze?
Po 80. Ten 200.
Ten. Tam jeszcze coś siedzi. A tamtego?
Ja tamtego 180.
Ta parka tych czerwonych białych.
Słuchaj, ty, a chodź na chwilę, coś się spytam.
Moment. Jaka to cena?
No i?
Tak? 200. A danefeczka? 150. Z łebka widać fajne.
Chodź tam na chwilę.
Do pary to nie sprzedawał.
Widać, no.
Słuchaj.
Już trochę.
Tak, dokładnie. Jak to cenowo takie?
Po 3 dyszki.
Po 3 dyszki to młoda.
To są młode, wszystkie młode. Wszystko z tego roku. Te po 50. Tu po 30.
To widynki.
Tak, w jedynki i ten pierwszy to mefek. Ten czerwony.
A.
Też młody. Po dwie dyszki cepelki. Białotarczowe po 50.
Peszty po 50. Mewki 4 dychy. I pawie po 50.
To też te młode tegoroczne.
Tak, tak, wszystko tegoroczne.
No kupać.
Nie, nie, ja tylko o cenę mogę zapytać.
No jak? No to cenę po co mam gadać, jak nie kupuję?
No nie, a no nie.
No to cenę se samemu wstawię na internet. Bo to na internet.
Nie, nie, bo to nie mój towar, to nie mogę ceny sam.
Ale cenę wstawi sobie.
Mówię, że też nie mój towar, to ja nie mogę decydować o cenie nie swojego towaru.
O,
Te czerwone.
Mulmansi.
Proszę? No jaka to cena za tą parę?
Mulmansi. 6 dych.
6 dych za taką parę.
50 nie dawali, to nie chciałem, bo chciałem na 55. No nie, to nie. Młode 25 oddałem. Pisklaki ładne.
Mulemansy, tak?
Tak. Mogę samicę samo sprzedać, bo mam drugą w domu. W jednym
A w jednym ile?
25 chcę. To żeby samica, to by droższa.
5. Jak cenowo takie?
Ta srokacz 160, termoncka 120, ta też 120,
Jajeczka.
3,50 ozdobne.
No dobra. A takie kurki?
Kochy miniatura 200 zł za komplet.
Za komplet.
Dwie kury i kogut. Kura hamburska 400
A za komplet.
za komplet, za wszystko.
No te kaczki w jakiej cenie?
23, 20.
A indyk? 35.
Kura 40. Od 20 do 10. Te białe tak samo? No nie.
33.
33.
140. To nie jest, 130 pytanie nie będzie. No, 65 worek pół metra. Taki stan jest, dzisiaj rano doczytałem.
Dziękuję za uwagę. Rynek się skończył. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, pisania komentarza, jakieś pytania. No oczywiście do zasubskrybowania tego kanału. No i zapraszam na kolejny film z lotu pocztowych. Pewnie będzie w tygodniu. Może tam dzisiaj będę nagrywał. Życzę dobrej niedzieli. Trzymajcie się, cześć.